Witajcie kochani, e, ja was teraz witam w Polsce. Już jestem w Polsce u cioci właśnie w kuchni. <laughs> Wstaliśmy i będę jadła śniadanko. Klaudia już pojechała na paznokcie. Em.
Pani przerażona.
<laughs> Tak, pani przerażona, ta y, kosmetyczka, bo ona się przeraziła, ta pani, bo Klaudia sobie wybrała takie długie paznokcie, takie z motylkami. Później wam pokażę, jak wyszły, e, bo Klaudia tam jest. E, ja mam paznokcie na czternastą, Klaudia na dziewiątą, e, bo ta pani będzie pewnie długo je robiła, bo Klaudia sobie zażyczyła takie długaśne. Później jeszcze muszę iść do Rossmanna po kosmetyki. Ciocia właśnie <laughs> jest bez makijażu, bo idzie... Gdzie idziesz, ciocia?
Idę do pani koleżanki kosmetyczki.
No i idzie na, na co? Na takie... Na, na odmładzanie, tak?
Na odmładzanie!
Bo ciocia jutro ma imprezę urodzinową, czterdziestkę w górach, więc musi, musi się wypindrzyć, prawda?
Tak, na Tak.
Musi wyglądać elegancko.
Gdzie mam kluczyki z auta? Ciao.
To pa!
Proszę posprzątać tu w domu.
Dobrze, pa! <laughs> To moja ciocia!
Udało mi się wejść.
Cześć, ciocia.
Co?
Robiłam makijaż i nie dokończyłam makijażu, ale dokończę u babci, bo właśnie teraz jedziemy zawieźć mamę na paznokcie. Mama, jakie będziesz miała paznokcie? Nie zdradzasz nam?
Nie.
Dopiero później, tak?
No. Tutaj?
Pokażesz e efekt finałowy. A Klaudia już była na paznokciach i pokaż...
A, ja wyglądam dziwnie.
Ale ja też wyglądam dziwnie, ja w ogóle nawet e, tych nie mam.
Dobra, idę.
Ale to pa!
Nie trzeba maseczki, nie? Pa.
Nie, ja nie miałam.
No, idę. No.
Pa mama, zrelaksuj się. E, takie ma Klaudia właśnie paznokcie, takie baby pink, śliczne i takie brokacik.
Mhm.
Ładne. Śliczne są. Podobają ci się, nie?
Tak.
Byliśmy właśnie w kantorze i teraz idziemy szybko do Rossmanna, bo muszę kupić e, kosmetyki i potem idziemy do babci. Teraz jesteśmy w samochodzie, ale kupiliśmy e, papier prezentowy, który był za trzy złote w Rossmannie.
Czemu ja mam jeszcze?
E, bardzo ładny. Teraz będziemy w ogóle pakować, jedziemy do babci i będziemy pakować prezenty. Kupiłam korektor taki z Lovely. O, uwielbiam go. Jeśli,
Kupiliśmy
jeśli szukacie korektoru, to tylko ten. Ten z Lovely jest śliczny, po prostu lovely. I ten akurat jest wanilia.
Lovely.
Mam nadzieję, że dobry wybrałam kolor.
Kupiliśmy też, tutaj są waciki. Dezodorant.
A wanilia czy porcelan miałam wziąć?
Wanilia.
Porcelan by był za biały.
A no.
I zmywacz.
Zmywacz mamy do, do makijażu. A ja sama. I te baciki. No. I teraz jedziemy do babci. E, tutaj babcia ma, mieszka w bloku i ma taką windę, więc jedziemy teraz windą do góry. Tomuś. Może się zatrzasnąć i będzie źle. E, w ogóle taśmę zapomniałyśmy kupić e, i nie wiemy, czy babcia ma taśmę. Możliwe, że nie. I tutaj jest kwiaciarniak obok bloku, więc e, możliwe, że oni będą mieli. Mam nadzieję, że będą, będzie miała kwiaciarnia jakieś, e, jakąś taśmę. Babcia już otwiera drzwi.
Chodź.
Są otwarte? Babci się, co się stało, babcia, powiedz.
No, co powiesz? Żeby my trupami byli wszyscy.
Dzień dobry. Proszę pana, ja dzwonię w takiej sprawie, yy, bo był, yy, stwierdzili wyciek yy, gazu przy liczniku.
Jezus.
Tak, przy gazomierzu i
Nieźle.
Gaz, to kolanko, mówił mi, tu mi to dobrze, że ja tak wszystko mam schowane.
no i kazał zakręcić, nie?
Zakręty i powiedział to pani nie będzie.
Nie, jak przyjedzie po, pogotowie, zobaczy co jest, co i można używać.
Ale musi zrobić, mówi, jak oni zrobią, może się pani kąpać.
No.
Boże.
No.
Byście umarli.
Mówi, że może być czujnik uszkodzony.
My myśleli, że, za, że zabawka piszczy.
Mhm.
My poszli po trzeciej spać, że ktoś jakąś zabawkę tam sadził, a tu...
On mówi, że może to być uszkodzone.
No, pocz, jak przy...
Hej, babcia! <laughs> A, i tak tęskniłam, dawno się nie widzieliśmy. Kiedy to było?
No. W szpitalu.
Trzeba kupić w sklepie.
<laughs>
Jak w szpitalu?
Jak w szpitalu leżała, to co?
Kiedy? Ja? Ale nie, że nie, na żywo.
Kto kto z tobą rozmawia najwięcej?
Nie przez kamerkę. W szpitalu?
Leżała w szpitalu, no.
<laughs>
<laughs>
No, a babcia, powiedz nam, ty masz taśmę może?
Babcia, będę... Jaką taśmę?
Żeby klej...
Klejącą. No, nie wiem, czy mi oddał, bo ja mam wszystko tam na wyciąg ręki.
A myślisz, że kwiaciarnia ma?
Taśmy?
No.
No to przecież Tomek ma. Tomek, gdzie oddałeś mi?
Tam troszkę jest, ona potrzebuje dużo.
Taśmę? Powiedz, powiedz babcia, jak ci się podobają paznokcie od Klodzi?
Jak czarownica. Zobaczcie na czarno jeszcze.
Ja jeszcze nie mam, ale będę miała za niedługo. Uuu.
Rozebrać się, bo bierzesz się do pracy.
No.
Rozbierz.
Będziemy elfami, Klaudia. A babcia też chcesz pomóc? Będziesz elfem?
Nie, ja, ja się, ja się muszę uspokoić.
Elf! Yy, idę teraz, kochani, do kwiaciarni, bo po prostu nie mamy tej taśmy. <laughs> Miejmy nadzieję, że ta kwiaciarnia ma taśmę. Zobaczcie w ogóle, jaki widok. I tam właśnie jest ta kwiaciarnia, o tam. Miejmy nadzieję, że będzie. Kochani, nie mają taśmy klejącej w kwiaciarni? Gdzie ja idę w ogóle po taśmę klejącą? Do kwiaciarni. No oczywiście, że nie mają. E, teraz idę do takiego sklepiku tutaj. Miejmy nadzieję, że mają, bo jak nie, to będę musiała iść dalej trochę. Tak w stronę miasta. Kochani, ten sklepik tam był tylko z alkoholem, więc jednak musiałam iść trochę dalej. E, I kupiłam taśmy i mam blok, żeby <laughs> napisać, dla kogo to, te prezenty są. E, no i kupiłam taki sześć złotych za to wszystko zapłaciłam, więc nie jest tak źle. E, tutaj mamy te prezenty. Mamy tutaj torebki. Co tu mamy?
Okej, więc tu dałam.
Komu? Klaudia, pokaż się ty. Mamy już wszystkie zapakowane e, prezenciki. Popakowaliśmy.
Tu coś jest?
Babcia tutaj siedzi i patrzy, tylko obserwuje, co my tam robimy. Jedziemy teraz na paznokcie. Zrobiłam swoje rzęsy, bo musiałam, bo nie dokończyłam <laughs> makijażu. Ta pani właśnie skończyła mi robić paznokcie. Jestem tak mega zadowolona, w ogóle ym, mega. Nie, nie było żadnych... Zawsze jak robię paznokcie, to zawsze mam jakieś... Krew mi leci, bo ja mam tak delikatne te ręce. A tutaj nawet ta pani nie zahaczyła ani razu. E, krew mi w ogóle nie leciała. E, sorry, zimno mi. Oraz co chciałam powiedzieć, nie wiem, czy dobrze idę. Chyba się zgubiłam, bo jestem ogólnie na takim osiedlu i się chyba zagubiłam. Podam wam y, Instagram do tej pani. Na dole pod filmikiem będzie e, Instagram. I teraz pokażę wam moje paznokcie. Są mega śliczne, oh my god. A więc tak wyglądają moje paznokcie. Popatrzcie, jakie śliczne. Tak o, takie. Idę właśnie do mojej cioci. Jest mi mega zimno.
Ej, ale to trzeba sprzątnąć.
A tam jeszcze pączek jest.
No.
Co tam, Emila? Jak było w szkole? Mama, jak tobie się podobają? W ogóle nie widziałam twoich paznokci.
No normalne. Jak nie widziałaś?
Jak...
Przed sekundą widziałaś.
No teraz, ale nie widziałam. Aha, ty masz takie brokatowe.
No.
Z brokatem takim ładne, ładne.
No.
A uszy daliście to przebić?
Podobają się?
Podoba mi się, no.
<laughs> Ciocia zrobiła jeszcze taki bigosik.
Nie ciocia.
A kto?
Rafał.
O, Rafał! Nie wiem.
Ale pycha.
Pycha? No to
Mhm.
Pycha.
będziemy teraz próbować. Jedziemy właśnie teraz, o, ja, Oliwia, mama i Tomuś.
Z dobrej strony jedziemy?
Jedziemy mm, pierwsze po, po, po kokardkę taką czerwoną, dużą, bo e, potrzebujemy na prezenty.
Ale nie mów, bo ciocia będzie słyszeć.
I po tym jak właśnie kupimy te kokardy i wstążki, to wtedy pójdziemy, e, pojedziemy do Rybnika, do mojej siostry, do domu, do dzieci tam się przywitać z nimi, bo dawno ich w ogóle nie widzieliśmy. Tutaj jest ta paczuszka. E, a, moje paznokcie.
To wezmę jedno tam jeszcze.
Ładne. No i teraz będę otwierała i zobaczycie, co kupiłam mojej cioci na urodziny. Taki właśnie koszyczek e, kupiłam cioci.
No początek.
O. O, no ładny, popatrzcie, jaki będzie megaśny. I tutaj jest, widzisz to, fajne.
I tam możesz włożyć te.
Tu masz szmatki, ręczniczki.
Tutaj chciałam włożyć wino, a tutaj są, co tu jest? To jest so, kocyk, to jest kocyk.
Jest coś.
No i to, a ciekawe co tu w tym jest.
No tam.
No to masz te.
A ja wiem, to są te y, filiżanki, nie
No.
No.
filiżanki, tylko do picia.
Kubeczki.
Takie, mm, te, no.
Nieważne, zobaczymy to.
Dobra, nie ten.
Nie będziemy otwierać teraz, ale ładnie to wygląda naprawdę.
No.
Porządnie wygląda. Ale popatrz, jakie porządne z drewna. Mega.
Fajne.
Koniec imprezy.
Mega fajny. Ale nie wiem, czy taki za duży.
Bo.
Ale do auta może być, nie?
Dobre.
Nie, to jest na, na ten. Czy nie? To jest na ten kocyk. Z boku tutaj jest na kocyk, a nie wiem, jak on się zamyka.
No.
Tak o.
Tu się zamyka, tak się zamyka.
Nie, no, to jest na kocyk, no.
Koniec imprezy.
No i fajny, mega! Właśnie siedzimy w aucie i pojechaliśmy do mojej siostry. Przyjechaliśmy właśnie do mojej siostry, ale musimy czekać, bo są na zakupach teraz.
Zadzwonicie do telefon ma, a nie ma.
Zła pora po prostu.
To Patrycja musi dać.
Um, I musimy czekać, aż właśnie e, przyjdą.
E, Nikola wydał zakup.
Jednak to jedziemy y, po zakupy mojej siostrze, bo ona ma dużo tych zakupów, więc y, do bagażnika je
To już nie jest tak daleko, nie?
Też samochodem.
damy i jej pomożemy z tymi zakupami.
Na pewno poszła do Kauflanda.
No.
No, Kaufland.
<laughs> Jak?
Kaufland. Tak się to nazywa. Kaufland.
Tak?
Jak?
Nie wiedziałam.
A nie oszołom!
Kaufland. Niestety, żeś... Ojejku, jak mnie przewaliłaś.
No powiedz.
Żeśmy ten... Trafili znowu na samochód z rejestracją W. I znowu się wszyscy na nas zaglądają, a mieliśmy taką sytuację w Zakopanem, że z Warszawy! Z Warszawy przyjechali!
Nie, Warszawie.
Warszawiaki jedne, warszawiaki, nie? A Jo- Jorzech, Jorzech jej padała coś tam pa, po śląsku, nie?
Wow.
Że, że jej coś tam padała, nie?
Możemy tutaj.
Godołaś.
Co, co, co tam mnie tam?
Ze Śląska.
A? Coś po śląsku chyba, nie?
Jak, jak, jakbyś wiedziała, że Jorzech jest ze Śląska, to, to byś inaczej, inaczej go dała do, do mnie, nie?
No. <laughs> A, Nikolaj! <laughs>
Światłem po tych oczach.
Idziemy teraz do dzieci.
Pamiętam, kiedy tutaj też szalały drzewo.
Mamy dla dzieci takie prezenciki.
No.
Mama już nie da rady po tych schodach.
No.
Cześć!
Dzień dobry, dzieci!
Cześć! Cześć! Cześć, Hanula!
Mariola.
Cześć!
Nuśka,
Karolinka, ciocia Patty to jest! Ciocia Patty! Cześć! Daj pionę!
babcia dawno nie widziała.
Cześć!
Babcia?
Dzień dobry. Niunio.
Ona dopiero wstała i ona jest w szoku.
Idziesz do babci?
Baba przyleciała i ciocia Patty!
No, idziesz do babci?
O, o, chyba nie.
<laughs> Taka kochana, taka
O, o.
Przepraszam.
duża już jesteś.
Babcia?
Niunia.
I dziadek?
A gdzie dziadzia? Niedawno babcię widziałaś przez internet, widziałaś? No, a teraz babcia jest tutaj.
No.
Zobacz, babcia ci dotyka. Zobacz.
O.
No.
A przytulisz babcię?
A kto tu przyjechał?
A dasz buzi
To poczekaj, ja się ten rozbiorę.
Kto to przyjechał?
babci?
Kto to przyjechał?
Jesteś w szoku chyba, co? I...
Przepraszam, przepraszam.
No.
O!
O, kto to?
Dziadzia.
<laughs> Chyba pamięta.
Hejo!
No.
Hejo!
Kto to? Dziadzia!
Chodź!
Idź do dziadka, no.
Chodź szybko!
Idź.
Chodź szybko.
Ke?
O, dla kogo to?
Dla kogo? A dawaj buziaczka babci.
<laughs> Ona już bierze.
Mm. Ale proszę.
O, co ty to dostałaś, Karolinka?
Proszę, mamusia albo cioci. On poszedł, telefon dostał, wiesz?
Wow! Co ty masz, Karolinka?
Telefon.
Co to jest?
No.
Otworzyć? Chcesz otworzyć?
Czekaj, czekaj, bo...
Tak? Co ty to masz?
Proszę, dla ciebie. Do spania to jest? Nie, to jest takie getry masz, proszę. No, nie, to dla ciebie, Niunia, dla ciebie, to specjalnie, no.
Wow! I to masz.
Daj mamie, bo, bo ubrudzisz, daj mamie.
No widzisz, jaka ucieszona.
I tak, to jakbyś mogła, wiesz, na rozłożyć tam na talerzyk albo coś, wiesz?
A ciekawe, co ty, Maja, dostaniesz. I ty, Hanula, co?
No.
Co dostaniecie?
Proszę.
Wow!
Proszę.
Czekoladka? Wow!
Proszę. Ale niech tego nie ten.
Jak ona bierze?
Mama? Daj tam to mamie.
Do mamusi daj, no.
M- mamy daj, no.
O, delikatnie, no.
Kinderki dostałaś! Dwie, dwa jajeczka?
Karolinka. Jajo.
Wow. O, jajko niespodziankę masz, wow!
Proszę. No. Co tam jest? Proszę, drugie jajeczko. Oj!
Oj! Spadło.
Spadło. Oj.
Ojeju.
Proszę, drugie jajeczko. Tak, no, do, musisz jakoś sobie dać radę w życiu, no, proszę. Tutaj, o, pięknie.
Nie pomieści.
Połóż sobie to na stół.
Wow.
O.
No.
No. No, masz,
Proszę,
Ale
tata?
Majeczko.
dużo masz.
To dla Mai. To dla Mai, proszę.
Ona chce to otworzyć.
Ona już
No, co, o, ten?
No. I co tam jeszcze dostałaś?
Majeczko, weź ten. Yy...
Ty jesteś taka śmieszna. O!
Piesek chyba, ja, ale to poczekaj, to ktoś musi to ten. Czekaj, kto, ktoś, kto lubi, ja tego nie lubię.
Tata! Może to złożyć.
O, jakiegoś pieska chyba masz, ale...
Ale ładnie pachnie tym.
To ja to dam tatowi, no?
No, tacie.
Wow, co to masz?
Daj, damy tatowi, daj.
Tacie.
Tacie.
Nie lubi tego, to dziadek ci ułoży, dobrze?
Nikola, tutaj moja siostra dała takie... Co to jest za ciasto?
Szarlotka.
Szarlotka. Uuu. Szarlotka. To będzie dobre, nie? Zobaczymy, co tutaj jest.
U, kucnij sobie, Majeczko, no.
Co tutaj... No, kucnij, bo jesteś za wysoka już. Taka duża jesteś.
No.
No.
Co my tutaj mamy?
Szybko rosnę.
Co to jest? A wiecie, dla kogo to jest? Dla Karolinki piżamka!
Ale piękna.
I popatrz.
Karolka. Mama, mama, mama ma za małe, mama, babcia, mama ma za, za dużo małych dla niej ciuchów.
A co to jest? Kotek.
A tak dla, dla
Wow.
To, a co?
to ma mało.
Czemu ty to rzucasz na podłogę, ej? Co to? A to...
Kapcie. A wiecie, dla kogo to są kapcie? Te kapcie są dla...
Ma,
Mai!
Będę widzieć.
A te są dla Hanuli.
I ciekawe, czy będziesz mi chodzić.
Macie kapcie.
Macie w nich chodzić.
A wiecie, co tutaj jest?
No.
Na pięć minut.
Maseczka.
Maseczki, a kto...
Będą się szwendać.
I tygryska.
Ta...
A dajcie mi tu laska, a co to? A to jest, o, wiecie, to jest od Klaudii, od cioci Klaudii, od cioci Oliwki i cioci Pati.
No. No.
No chodźcie do mnie. No nie chcę przytulić się.
No maluj ładnie.
Wow.
Wow, brawo.
Wow.
Tu musisz to pokolorować całe. Żebyś widziała, ale... Ja cię.
A dla
Rękami, a teraz pokaż palce.
Wow. Nie, to nie marzę. No. Nie, nie. Tu musisz po... Tutaj musisz pokolorować ten.
To jest sama woda.
To znika za chwilę, wiesz?
Co znika?
Brawo. Ja cię.
Co tam jest?
Tutaj sobie pomaluj, ciekawe co tutaj będziesz miała.
Tu, tu zobacz, tutaj pokaż babci, co tam jest. O.
Tutaj, tu, tutaj, tu, tu, tutaj. O, ptaszek.
Ja.
Ptaszek!
Wow.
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 Tak fajnie.
Renifer.
Masz dziurę? Tam, tam masz dziurę. O nie! I co my teraz robimy? Co my teraz robimy? Powiesz mamie? Tak? No bo trzeba powiedzieć mamie chyba, tak?
To.
<laughs> Dawaj buzi cioci. Dawaj buzi cioci. A daj tu cioci buzi. Nula, dasz mi buzi? Daj cioci buzi. Tak buzi dajemy. Tak buzi. Teraz dawaj ty tutaj. A nie uciekaj, nie uciekaj, chodź tu. Chodź tu. Fajną masz ciocię?
Tak.
A wiesz, że ciocia, ciocia Klaudia jeszcze będzie? Twoja chrzestna. No. A co ty tutaj mi zasłoniłaś? Udusisz mnie, udusisz. Było.
I kotek mami.
Co ty to jest? O, o, o. Ale nie rzucamy na ciocię, bo ciocia będzie płakać. No tak, ciocia będzie płakać. Trzeba ciocię tulić. I buziaki, i buziaki, buziaki. A dawaj ty. Oj, o Jezuniu, ty tak skaczesz jak małpka. Jak małpka w zoo. A byliście w zoo?
Tak.
W zoo? W zoo? Ja cię!
Lecimy, lecimy, luchu, luchu. A ja nie widzę nic. Kuku, gdzie jest Hanula? A gdzie jest Karolina? Kuku, kuku. Kuku. O, wzięłaś? Będziesz nagrywać? Będziesz po cioci. Będziesz yy, nagrywać po cioci, tak?
Nie.
Będziesz jak ciocia. A gdzie ty lecisz? Ej! Chodź tu! Chodź tu! Będziesz nagrywała siebie?
Ona live robi.
Kalinka, powiedz papa.
Masz piątkę.
Szybko, piątaka.
Dawaj szybko, piątka!
Idź, dawaj piąteczkę.
Żółwik, piątka! Cyk, żółwik! I co?
Wężyk!
I wężyk, wężyk. A.
Robi, co robisz, ciocia?
Sałatkę.
Sałatkę dla każdego. Uuu, a jaką to sałatkę?
Dla całej, dla całej zgrai.
<laughs>
Sałateczka będzie por z ogóreczkiem zielonym.
Wow, jak geslerka.
E, do tego będzie feta półtłusta.
Marchewka.
Mhm.
I do tego będzie
Mimry z mamrami, kocie jajca z chrzanem.
majonezik.
Mhm.
Tomuś kawka, proszę, zaparzona kawka.
Majonez. O.
Kawka zaparzona.
Tomuś.
No.
Taki ma fajny sprzęt ciocia w ogóle, że robi samą sobie kawkę.
I do tego będą,
Sama się myje, sama się sprzedaje.
no,
No, mega.
no, tylko y, utrzyj mi ten z fusów, dolej mi wody, nasyp mi kawy. To takie nie
A.
Umyj mnie.
bardzo samodzielne.
Umyj
<laughs>
No.
mnie.
Dupkę to ciocia ma.
O.
No, nie powiem, że, <laughs> że nie większą niż twoja.
Że nie. Ciocia ma jeszcze, co tutaj masz?
Tak, właśnie jeszcze chciałam e, dodać, że mam tutaj jeszcze dobre kiełbaski frankfurterki ze świeżyzny z Netto e, w Radlinie przy ulicy.
Świeżutkie e, i chlebek, tak?
Świeżutkie, pachnące, nie mają wody w sio... W, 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 w,
Ale reklama, darmowa reklama, popatrzcie.
Tak, frankfurterek.
A Klaudia? Klaudia to zmywarką jest dzisiaj, tak?
Tak.
<laughs>
Na parę minut.
Ty się nie ciesz, bo po kolacji ty zmywasz.
O nie. Gdzie jest Emila? Będziemy tańczyć jutro? Tak. Fuci! Fuci! <laughs> Co ty to tak leżysz, co? Co ty to tak leżysz? Oś ty, oś ty, oś ty. Oś ty tak się bawisz?
A jutro o której tam jedziecie?
Tak się bawisz, ty?
No ja musiałam.
Oś ty, oś ty, oś ty. Patrzcie, jakie w ogóle krzesełka ma tutaj ciocia.
To jest moja czapeczka.
Takie świąteczne. Akurat mamy czapeczka.
I puci.
Patrzcie, jakie śliczne, świąteczne.
Hmm.
I ciocia tutaj robi...
Taka sałatka, nie?
E, co robisz, ciocia?
To.
Opowiadaj.
No.
Sanki dekorujesz.
Dekoruję sanki, bo w poniedziałek przyjedzie Mikołaj na sankach.
No.
O, Mikołaj, Emila.
Mikołaj! Musi mieć gdzie usiąść.
A dziewczyny też już się nie potrafią doczekać, nie?
No pewnie. Tutaj mamy taką kolacyjkę.
A one mają wolne?
Hmm?
Oni mają wolne?
Pasuje ci tak, Dawid?
No i wcale nie pogrubia was ta spódnica za
Wow.
Wcale nie, ja nie, jedna
bardzo.
Po góralsku, na, jutro
moja jak ubiorę.
Ta wycipa, ta nie, nie,
na imprezkę się szykuje
No,
nie, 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 dziękuję.
ciocia Ania.
Bo posłuchali pani.
Siłę Ola.
Dupsko, dupsko pogrubia, nie? Ale to tak.
Ładnie wygląda. Ja już, kochani, teraz będę kończyła tego vloga, ponieważ już jest e, dziesiąta godzina. I jutro mamy imprezkę, więc trzeba wstawać, się ogarniać i będziemy hulać. Już się nie mogę doczekać. Oglądajcie dalej. Następny vlog będzie megaśny, <laughs> bo będzie góra, po góralsku, jak widać. E, widzieliście, akurat moja ciocia była fajnie ubrana po góralsku, to ja też mam góralskie ubranie, wszyscy będą po góralsku e, mieć ubranie. Ty też masz góralskie ubranie, Rafał?
Oczywiście, że mam.
I będzie D J, będzie hula ola, będzie mega śnie. Więc widzimy się w kolejnym vlogu. Pa! Do jutra!